Kolejna gigantyczna walka Romana Reignsa potwierdzona przez W W E, kiedy nastąpi powrót Braya Wyatta do ringu i pierwsza ogromna walka Bryana Danielsona w A E W oficjalnie zapowiedziana. Panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, a dziś właśnie o tych najnowszych informacjach ze świata wrestlingu i nie tylko. Oczywiście zapraszam również do zostawienia subskrypcji na naszym kanale, aby nie przegapić najnowszych informacji, topek czy omówień i zapowiedzi gal pay-per-view. Roman Reigns kontra Brock Lesnar na Crown Jewel zapowiedziane. dwudziestego pierwszego października dojdzie do kolejnej gali W W E w Arabii Saudyjskiej, która oczywiście znów nie będzie miała najlepszej reputacji ani w świecie wrestlingu, ani poza nim. Federacja Vince'a McMahona powróci do tego kraju pierwszy raz od dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego roku, gdy to odbyła się tam gala Super Showdown, podczas której Goldberg pokonał The Fienda o mistrzostwo Universal. W poprzednich filmach informowaliśmy już o tym, że podczas tegorocznego Crown Jewel wyłonieni mają zostać król i królowa ringu, aby te gale znów miały otrzymać coś specjalnego. Najważniejszym jednak wydarzeniem tego show będzie pojedynek o mistrzostwo Universal pomiędzy Romanem Reignsem a Brockiem Lesnarem. Już od momentu powrotu Bestii na SummerSlam zaczęły się pojawiać poważne informacje na temat tego pojedynku, że miałby się odbyć właśnie w Arabii Saudyjskiej. Obecnie rywalizacja pomiędzy tą dwójką jest już w zaawansowanym poziomie po tym, jak Brock Lesnar pojawi się w trakcie ostatniego odcinka SmackDown w Madison Square Garden. Będzie to już ich drugie starcie w Arabii Saudyjskiej i ponownie o mistrzostwo Universal, po tym jak to pierwsze zakończyło się w bardzo kontrowersyjny i wątpliwy sposób. Wtedy podczas gali Greatest Royal Rumble w dwa tysiące osiemnastym roku Reigns i Lesnar zmierzyli się ze sobą w Steel Cage meczu. Jest to o tyle niezrozumiała decyzja pod względem daty ogłoszenia pojedynku, bo już w następną niedzielę Roman Reigns broni swojego tytułu mistrzowskiego z demonem Finnem Balorem na Extreme Rules. Jeśli już wcześniej ciężko było uwierzyć w wygraną Irlandczyka, to teraz już szanse na zmianę posiadacza pasa spadają praktycznie do zera. Aczkolwiek warto zauważyć, że social media W W E informują, że walka pomiędzy Brockiem a Reignsem odbędzie się, nawet jeśli tam nie będzie tytułu Universal na szali. Czy to błąd ze strony zespołu od social mediów, czy rzeczywiście tak będzie, tego tak naprawdę nie wiemy. Jednak będzie to pierwsze starcie pomiędzy Romanem Reignsem a Brockiem Lesnarem, na które absolutnie wszyscy czekamy. Kiedy dojdzie do powrotu Braya Wyatta do ringu? Jednym z najbardziej szokujących wydarzeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w świecie wrestlingu było niewątpliwie zwolnienie Braya Wyatta z W W E. Doszło do tego trzydziestego pierwszego lipca, gdy mówiło się cały czas o potencjalnym powrocie do telewizji po długiej, bo aż od WrestleMania trzydziestej siódmej nieobecności w federacji. Oczywiście, jak zwykle przy zwolnieniach z W W E zaczęło się mówić o kolejnej nowej gwieździe All Elite Wrestling, a tutaj miałoby to jeszcze więcej sensu, bo miałoby to być następca zmarłego Brodiego Lee. Według Dave'a Meltzera, jeśli były mistrz W W E miałby dołączyć do federacji Tony'ego Khana, to jego debiut mógłby się odbyć już dwudziestego dziewiątego września na Dynamite. Dlaczego akurat tego dnia, a nie dwudziestego drugiego?
Podczas show z bardzo rozbudowaną kartą? Powodem tego potencjalnego pojawienia się jest fakt, gdzie dokładnie się ta gala odbędzie. dwudziestego dziewiątego września A E W Dynamite zawita do Rochester w stanie New York, a z tego miasta był Jon Huber, znany z występów w W W E jako Luke Harper, a w A E W jako właśnie Brodie Lee. On i Bray, a raczej Windham Rotunda, bo tak się nazywa, byli bardzo dobrymi przyjaciółmi poza ringiem. Obecnie mówi się o ex-Bray jako o nowym liderze Dark Order, który miałby przyjść do tej grupy i załatwić ogromne problemy z komunikacją pomiędzy jej członkami. Problemem jednak może być dziewięćdziesięciodniowa klauzula braku występów, która dobiega końca dopiero dwudziestego dziewiątego października. Z drugiej też strony mówi się, że jeśli nie podpisze lub nie podpisał kontraktu z A E W, może dołączyć spokojnie do Impact Wrestling, które również jest zainteresowane potencjalnym ex-Wyattem. Informacje o zaoferowanej roli Adama Cole'a były fałszywe. W poprzednim wydaniu wiw News informowaliśmy o tym, że Adam Cole wraz z propozycją nowego kontraktu z W W E miał otrzymać też plan na jego nową potencjalną karierę w głównym rosterze. Według tych wiadomości Dave'a Meltzera były mistrz N X T miałby się stać menadżerem powracającego do telewizji Keith Lee, który oczywiście miałby przejść heel turn. Przed jego debiutem na ostatnim odcinku A E W Dynamite Cole wziął udział w wywiadzie dla T V Insider, podczas którego jednym z głównych pytań było właśnie to o doniesieniach Dave'a. Jego odpowiedź brzmiała: osobiście nigdy nie słyszałem niczego na ten temat. Mówiłem o tym, jak bardzo dobrze poszło moje spotkanie z Vincem McMahonem. Rozmawialiśmy przez około trzydzieści minut. Powiedział wiele pochlebnych słów w moim kierunku. O niczym takim nie słyszałem, jeśli chodzi o tę sprawę z Keithem. Cztery lata spędzone w N X T były fantastyczne. Cztery lata spędzone w W W E były niesamowite, jednak po wszystkim chciałem wylądować w All Elite Wrestling. Jestem bardzo podekscytowany, będąc w tym miejscu. Adam Cole pożegnał się z federacją dwudziestego drugiego sierpnia, przegrywając pojedynek z Kylem O'Reillym na N X T TakeOver trzydzieści sześć. Nigdy nie brzmiał jak osoba, która miałaby kłamać w sprawie takich negocjacji i raczej możemy bez problemu już powiedzieć, że Dave Meltzer znów nie miał racji. Jest to kolejna jego wpadka w ostatnim czasie i co ciekawe, wszystkie te wpadki skierowane są w stronę W W E. Pierwsza walka Bryana Danielsona w All Elite Wrestling zapowiedziana. Bryan Danielson zadebiutował w All Elite Wrestling tuż po Adamie Cole'u po zakończeniu walki wieczoru na gali All Out piątego września. Adam już swój ringowy debiut zaliczył podczas ostatniego odcinka A E W Dynamite, gdy w openerze tej gali pokonał Frankiego Kazariana. Bryan swoją pierwszą walkę w tej federacji ma jeszcze przed sobą, jednak długo na nią nie musimy czekać, gdyż odbędzie się już w następną środę podczas Dynamite Grand Slam.
Wtedy A E W zawita na największy obiekt w swojej historii i karta tego show jest naprawdę niezwykle obiecująca. Nawet można pokusić się o stwierdzenie, że to spokojnie mogłaby być karta gali pay-per-view. Najważniejszym punktem będzie oczywiście pierwszy pojedynek Bryana Danielsona od walki z Romanem Reignsem na SmackDown trzydziestego kwietnia. Bryan rzucił wyzwanie Kenny'emu Omedze podczas ostatniego Dynamite, stwierdzając, że nie chce walczyć o mistrzostwo A E W, chce się tylko dowiedzieć, który z nich jest lepszy. Warto też wspomnieć, że prócz tej walki zobaczymy powrót Cody'ego Rhodesa z rewanżem z Malachi'em Blackiem za ich niedawne starcie, Sting i Darby Allin zawalczą z F T R, Jon Moxley i Eddie Kingston podejmą reprezentantów Suzuki Gun, Minoru Suzukiego i Lance'a Archera, M J F zmierzy się z Brianem Pillmanem juniorem po ich niedawnych konfrontacjach, Chris Jericho i Jake Hager zawalczą z Ethanem Page'em i Scorpio Skyem, no i kolejna gwiazda, która zadebiutowała na All Out, Ruby Soho, wykorzysta swój zdobyty title shot na mistrzostwo kobiet, walcząc z Britt Baker. Można śmiało powiedzieć, że jest to jedno z tych Dynamite, które trzeba oglądać na żywo. Kto stał za pierwszym odcinkiem N X T dwa zero? Wraz z ogłoszeniem kompletnie nowej rzeczywistości w N X T pojawiły się też informacje o tym, że władzę nad tą tygodniówką mają przejąć Vince McMahon i Bruce Prichard. Oczywiście spotkało się to z ogromnymi obawami i stwierdzeniami, że N X T będzie się powoli przemieniać w Raw. Według Steve'a Carriera z Ringside News Vince nie był obecny na tej gali, to samo w przypadku Bruce'a. McMahon jednak sprawdził skrypt, który został napisany na to show. Mówią także o tym, że żaden scenarzysta z głównego rosteru nie brał udziału w rozpisywaniu tego N X T, jednak nie wiadomo, jak będzie wyglądać to w przyszłości. Co do Kevina Dunna, czyli głównego producenta Raw i SmackDown, był on też w tej samej roli podczas wtorkowej tygodniówki. Informacje te potwierdził Dave Meltzer i dodał od siebie, że za pierwszy odcinek N X T dwa zero odpowiadał Shawn Michaels w ramach zastępstwa za Triple H'a. Hunter oczywiście nie mógł brać udziału w nagraniach ze względu na poważne problemy z sercem, o których informacja zszokowała cały świat wrestlingu. Najpewniej tak to będzie wyglądać przez najbliższy czas, gdyż możliwe, że Triple H weźmie dłuższą przerwę, by na dobre wyzdrowieć przed powrotem do roli, za którą był tak chwalony. Symboliczne pożegnanie Adama Cole'a z fanami W W E. Przez ostatnie kilkanaście miesięcy Adam Cole był w internecie członkiem grupy The Party, która była częścią kanału gamingowego Xaviera Woodsa Up Up Down Down. Jest to kanał na YouTube pod patronatem W W E, który zyskał mocno na współpracy, prowadząc wspólne materiały z wieloma gwiazdami federacji, jak chociażby Triple H. Oprócz Cole'a i Woodsa w tej grupie byli też Tyler Breeze i Cesaro, a cała czwórka tworzyła między innymi przez półtorej roku serię z gry Uno, publikując wspólne gry co tydzień w środy. Niestety taka poważna współpraca z W W E wiąże się z konsekwencjami takimi jak utrata kolejnych gości przez odejście z federacji.
Gdy Tyler Breeze został zwolniony dwudziestego piątego czerwca bieżącego roku, pojawiły się obawy o rozerwaniu tej grupy, jednak ci nadal grali ze sobą. Problemem jednak stał się brak przedłużenia kontraktu Adama Cole'a, który logicznie nie mógł się pojawiać na kanale już jako gwiazda All Elite Wrestling. Materiały tej grupy już się nie pojawiają, a wszyscy sobie podziękowali już nawzajem za współpracę. Jednak coś jeszcze otrzymali sami fani tej czwórki. Był to emocjonalny film, w którym wszyscy podziękowali fanom za oglądanie ich zmagań na kanale, a swoje też oczywiście dorzucił sam Adam Cole, występujący na Up Up Down Down pod nickiem Chucks. Z mojej strony The Party i fani to przyjaźń, którą będę posiadał i mam nadzieję, że również wy będziecie przez całe wasze życie. Kocham was i uwierzcie mi, nie mówię do widzenia, tylko do zobaczenia. Jeśli ktoś z was chciałby się dowiedzieć, jak wyglądały ich wspólne odcinki, to oczywiście są one cały czas dostępne na kanale Up Up Down Down. I to by było na tyle z dzisiejszego wiw News. A wy jak zapatrujecie się na najbliższe A E W Dynamite, którego karta wygląda jak pay-per-view? Dajcie nam znać oczywiście w komentarzach. Jak zawsze chciałbym podziękować wspierającym naszego kanału za pomoc w rozwoju tego projektu i największy ukłon kierowany w stronę Just Hexu. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.